Jest król, witam. Nie mogę za szybko mówić, bo mi guma wypadnie z buzi. Kamila, przywi przywitaj się na streamie.
Cześć.
Kamila tylko macha, bo się wstydzi.
Napisał masło, żebyś go dodał na streamie, a nie wysłał po prostu.
Mordo, co mam ci powiedzieć? C S teraz, a w ogóle dziękuję, bo tak wkręciłem się w czytanko. Dziękuję. C S, no, no taki dziwny jest trochę jeszcze, no te skoki mnie miażdżą, nie wiem, o co chodzi, ale, ale fajnie, że update'ują, co? Te dźwięki nowe trochę też są dziwne, no ale żyje ta gra, tak? Po tych update'ach żyje, no. Ech, dobra, Counter Strike. Mm. Co to jest? Co to ma fuck? Ma fuck?
No chcia, ch- chciało zagrać czterech, teraz z pięćdziesięciu, nie?
Nie no, mordeczki.
Zero ma na B S.
Uhu. Ale easy.
Ale kurwa.
Co ci jest, Exus?
Co kurwa?
Rejs, tłumacz kurwa, jak po rusku gadałem.
Okno jest.
No odpala, pisze.
Gala. Dżungla.
Na gdzie?
Kurwa, ja dychę mam.
Jestem w dupie.
Ej, plecy, czole.
Chodzę łącznie.
Rampa.
Wtedy.
Tu. Cwaniaczek. Ksus, umierasz? Co ci się dzieje?
Chory jestem. A zgadnij przez kogo?
Dobra panowie, a teraz robimy tak. Wszyscy kupujemy automatyczne pompy i lecimy B.
Mm.
Nie, misiu. Y, wodę mam, wodę się piję.
Nieładnie tak pluć na przeciwników.
A tego kupcy decoye, że górą rzucić, jak będziemy biec. Jedyny, jedyny prawilny. A dobra, dobra. O kurde.
To ładny naj.
O pier...
Ładny, ładny, no.
Gdzie oni kurwa są?
Samochód, samochód!
I za B S-em, A W P za B S-em.
Edward! Cześć.
Co za flash?
Magiczny.
Uhu.
No kurwa, nie siadł.
Koleś wyszedł sobie. Zdenerwował się.
Bo ci wyjebie.
Ale rekt.
Chuj. Szkoda.
Dobra, ja gram eko na tym. Pierwszy. To miał być skok na galę.
Domek idą.
B chyba jadą? Nie.
Jest special.
Chyba jeszcze jeden albo dwóch.
Niż domek A.
O kurwa, jest to. Dostał heada.
E na jump, ale patrzcie, jakie heady. To jest sześćdziesiąt cztery tikry, nie?
Suprema dostałem.
Ja, legendary Eagle Master.
Ja też.
Ale skill.
Lem!
To się chyba zgadza.
A to jest jedno przed tym?
No, przed stream.
Jeszcze Supreme i Global.
A przed... Co?
Co, co?
Myślałem, że to jest przed tym globalem, kurde.
Janusz, challenge jest zamknięty
No i mieli Supreme.
Kurde, kiedyś to był... Patrz, nie, no jak to wygląda, że wy wszyscy macie to, a ja mam kurwa orzeła.
No w sumie się wyróżniasz, nie?
Ej, kierowałem, kierowałem gierkę i, i co kurde, dostałem kurę?
Kurczę, jak wstanie siada.
Co jeszcze?
Kurę dostałem? To jest za kura.
Bo to nuda trochę.
No, nie bardzo.
Rozdziała? Dobra, pokażę wam, bo kurde, ja widzę, że... Patrzcie, macie wszystko. Tak mam ustawione teraz. Sowiet, dziękuję za donata, ale ci nie odpowiem, nie mogę, bo mnie jeszcze koledzy dojadą. Ktoś mnie drapie po brzuszku. Git? Może być. Ustawienia. Spoko. Jaki V I P model? A to nie ma tu? Dobra. Okej, wideo. Good, good. Game settings. Good.
O, kolejny Rusek, czterysta godzin.
Zgadujcie dalej, za kim jestem i tak wam nie powiem. Po coś?
Zostajemy z dwa tygodnie?
Po co?
No ja mogę, ty. No serio.
Ja tam wiem.
B L
Bombę masz jak coś.
Wchodzę. Chujowy smoke.
Po prawej.
Oh yeah.
Close.
Kucnij tak trochę przed tym. Nie, nierówno, no. Będzie, będzie, będzie.
Na respie.
Main fest jest.
Nie dobijaj, kurwa.
Przed drzwiami jest jeden.
Bomba.
Przed drzwi.
Biało mam. Łącznik.
Łącznie.
Przeszły mi.
Na respie, kurwa.
Trzech w mainie. Tak, tak.
Drzwi wyszedł ty.
Może być.
Jest na drzwiach.
Kurwa, jeden B.
Jeden masz drzwi.
Jeszcze jeden main.
Za wupą.
B. W mainie wszedł.
Nie patrzy tu. Po prawej był. Tam daleko, no ale...
Wrócę.
Masz.
Bombę mam.
Obiegam od respa.
I on B jest. Tupną pod kratą. Czemu?
Głównie z ziomkami jakieś aramy.
Dobra. Dobra, mordeczki. Ja dzięki, dziękuję za grę.
Gdzie no, gdzie no.
Fajnie było.
No.
My kończymy streama.
Chyba ty kończysz.
Disconnected.
Kamila już macha ręcoma, że tak powiem. Chce się pożegnać. Ja muszę iść. No co no. Do następnego, dziki. Będę streamował pewnie więcej teraz. Trzymajcie się, było miło. Awansu nie wiem, czy był, nie sprawdzałem, musiałem szybko wyjść. Dzięki, mordeczki, pioneczka.
Co ty robisz? Janek.
Co? Daję im buziaczka, no. Buziaczki moje dziczki, czy Elko.